Bushcraft brothers out in the wood, living life like real men should. Shin and Charo, they roam free, hearts wild like the untamed sea.
Ale siusiak. No ja takiego nie mam. Yo, bo, bo, bo. Dzisiejszy trip mamy w ciekawym towarzystwie. Zaraz przedstawię mojego gościa. Natomiast zobaczcie, gdzie jesteśmy. Dla tych, co nie byli, przepiękne miejsce. Zalany kamieniołom w Głuszycy. A będziemy szli nowo otwartym szlakiem. Jastrzębią Percią. Ponoć ciekawa, majestatyczna i na pewno zachęci niektórych z Was do odwiedzenia tego miejsca na Dolnym Śląsku. Jest to zaledwie kilka kilometrów od Wałbrzycha, Boguszowa Gorce, a w moim wypadku około 20 kilometrów ze Świdnicy. Tak, a to od czego zacząłem? Spójrzcie, z kim dzisiaj jesteśmy.
Cześć, hej.
Mamy przed sobą Mariusza.
Leśny Wiking. Zapraszam, jak będziecie mieli chęć do mnie wpaść. Dzisiaj z Pawłem bardzo trudna wyprawa.
Na lekko.
Ile, Paweł? 22 500?
<laughs> Tak, dokładnie.
I jeszcze powerbank, więc 23,5 kg.
Tak, to jest zestaw ultralightowy. Mariusz lubi nie zabierać za dużo rzeczy ze sobą. Nie ma co przesadzać.
No właśnie.
<laughs>
Uczcie się od najlepszych.
Z mojej strony również dzisiaj zabawowo. Zobaczcie, co mam na nogach. To też jest przypał. Buty robocze. Z tego pośpiechu, z emocji zapomniałem przebrać. Ruszamy. Pierwszy punkt widokowy. Zobaczymy, na co rzuca.
Głupio tak rzucić okiem. Lodospady. Zajebiste ujęcia wariatów na skałach. <laughs> Nie no, jest bajka. Oby tylko pogoda nam dopisała. Jest deszczowo, ale ciepło. Oglądajcie ten materiał. Mam nadzieję, że Was zaciekawi. Dzisiejszy trip jest pełen beki. Począwszy od tego, że kamera wróciła z serwisu, nie została skalibrowana, więc płata figle jak wściekła. Butów to już co wspominałem, nie? Jest zajebiście, bo mam na sobie robocze. <laughs> Jakby ktoś chciał mnie zasponsorować, to jest temat do zrobienia, <laughs> słuchajcie. Będę nosił, będę szanował. Nie, będę ciorał. Będę ciorał i mam nadzieję, że wypromuję waszą markę. Człowiek biedny musi chodzić w roboczych butach. No. Co, lecimy dalej. Teraz będzie najciekawsze podejście akurat stricte pod górę, szpagatami. Mariusz ma na sobie 20, ile? 3 kilo? <laughs> Ja około 17. Oboje idziemy ultralightowo dzisiaj. Ale sama elektronika to są 4 kg. Dron, kamery, statyw, panel, no jakiś powerbank i tak dalej, więc to się wszystko zbiera, kumuluje, to nie jest takie hopaj siupaj. Więc te wszystkie filmy wyprawowe z zajebistą jakością, gdzie ktoś przechodzi 4 dni, no to albo jesteś kocurem, albo walisz w kulki jak wściekły. <laughs> Ta. Ale się zgrzałem. Doszliśmy. Widoki oddają.
Let's go. I wake up to a little.
20:30. Wchodzi chillera. Jest wietrznie. Rano około 11 mają być opady. Zobaczymy. Grunt to się zebrać, zwinąć, żeby tego mokrego mondżuru nie tarmosić do plecaka. Mariusz też już rozstawiony. Nic, tylko przygotowywać żarełko. No.
Ja też mam, no właśnie.
Chłopaki, właśnie stwierdziliśmy, że pakujemy mandżur. Lokals pokazał nam taką miejscówę, że bania mała. Za 3 sekundy to zobaczycie. Będzie grubas. A my spakowaliśmy mandżur. W moim wypadku do tobołka. Wszystko zabrane i rozbijamy się po raz kolejny. Ale będzie warto. Będzie wyjebiście. Patrzcie na tą miejscóweczkę. Pyk, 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 pyk. Tu można tego dzika, co ponoć bydle grasuje po lesie, upichcić. A widok stąd mamy taki.
Miałem do wykorzystania <clears throat> jakiś tam kupon. Ja się zastanawiałem, co brać. Już miałem cygankę.
No, już sam pokażę. Nie wiem. Powiem chuja, Paweł, nie wiem.
Jedz, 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 jedz.
Wstydzę Paweł, nie wiem.
Bo ci się boczuś przypali. Pojedzone, pogadane. 12 wybiła. Trzeba iść spać. Dzisiejszy dzień dobiega końca. Ja was żegnam. Widzimy się nad ranem. Czyli za 2 sekundy. To zaraz. Siemaneczko. 7 rano. Nocka zajebista, cieplutka, chociaż wietrzna. Siedzieliśmy do późna. Natomiast zobaczcie, że było warto wczoraj się na wariata pakować i rozstawiać drugi raz. Patrzcie, gdzie jesteśmy. Jak to w tym szorcie, ten widok zapiera dech w piersi. No to chyba właśnie o ten widok chodziło. Lepszej miejscówki nie mogliśmy sobie wymarzyć.
Nie wiem, czy miałeś okazję jeść te zupy od Jemy Jemy. No ale polecam z czystym sumieniem. Mają zajebiste makro, zajebiste składniki. W smaku są petarda. To nie jest jakiś taki chinol, tylko pełnowartościowy produkt. Jeszcze jak podbijesz sobie na przykład makaronem tym do rosołu, to i kaloryka jeszcze się zwiększy. A wodę i tak nosisz. Tu masz.
Kurwa, to się nagrywa. Ja pierdolę, włączyło się.
Ja nagrywam. <laughs>
3:10.
Śniadanko. Drugie w sumie. Mariusz tutaj specjalność szefa kuchni, jajeczniczka ze śmietaną.
Tak, ze śmietaną.
Przyprawnik tam jest po prostu epicki. Kto jeszcze nie był, zachęcam Was do pójścia do Żabeczki po Astro Deser od Lio. Kruszonka z jabłuszkiem. Wyrywa z butów. Zajebisty towar. Przepyszna sprawa.
Co ty, chłopie, pierdolisz? Przecież to jest tak kurwa niedobre, że tego się jeść nie da. Jajecznica jakaś, a nie da.
Przepyszne.
To się nie nadaje, zaraz spróbować, przecież to się jeść nie daje. Ludzie kochane tam. A jedź nie.
Wyjebisty. Nie słuchajcie go, on jest stary, a ci ludzie już tak mają.
Kończymy naszą nie wędrówkę, ale nasze obozowanie wczorajsze, dzisiejsze w Górach Wałbrzyskich z piękną widokownią.
Dokładnie. Mieliśmy okazję poznać się więcej, spędzić razem nockę, ale osobno, osobno.
O panie, proszę pana.
<laughs>
I Paweł jedzie do domu, musi do samochodu podejść jeszcze te 30 km, ja tylko 8 w drugą stronę do Andrzejówki.
Mariuszowi mało, więc musi jeszcze się rozchodzić, zanim wróci do domu.
No.
Plecak lżejszy, teraz to jest ultralight, pewnie z dwie dyszki.
20, 21 kilo to już jest nic.
My zbijamy pionę, uciekamy w swoje rewiry, a wam dziękujemy za oglądnięcie materiału.
Trzymajcie się i do następnej wędrówki.
Trzymaj się.
Bushcraft brothers out in the wood, living life like real men should. Shin and Charo, they roam free, hearts wild like the untamed sea.